Witam, cześć. Trochę mnie nie było, sorry za to, że musieliście tyle czekać na kolejny odcinek pod tytułem Luzy zaworowe w Hyundai i30. No, były święta i tam parę rzeczy mi takich wypadło, że no życie, tak? To z góry Was przepraszam. Od razu na wstępie dziękuję za wszystkie komentarze, bo było tego trochę. Dziękuję za suby w tym filmiku. No fajnie zareagowaliście na ten materiał. Widać, że te silniki są problematyczne. Zresztą przez święta miałem trochę czasu, żeby sobie tam pogrzebać w internecie i no i faktycznie, no tak jak pisaliście w komentarzach, raz, że luz zaworowy, no oczywiście jak najbardziej trzeba wyregulować, ale no ten silnik nie tylko ma wadę taką, że te szklanki nie są hydrauliczne, nie hydraulicznie się nie kasuje ten luz, tylko trzeba to robić ręcznie. Druga rzecz to jest pasowany sworzeń tłoka na ścisło w korbowodzie, a tłok po prostu no, rusza się na tym sworzniu, no i właśnie ma tendencję do wybijania się właśnie, no bo tłok jest aluminiowy, tak, i ma tendencję do właśnie do tam się przycierania na tym sworzniu i no i powstaje luz i zaczyna pukać, tak. No i jeszcze druga rzecz, no to jest piston slap, tak? Też tam ktoś pisał w komentarzu, dzięki za ten komentarz. No piston slap to patrzyłem tam w internecie, jak to się objawia tam. Profesor Chris też miał kiedyś taki fajny filmik, ale tam chyba była Skoda, wydaje mi się, no to tak tutaj w tym silniku to się objawia tak, że tak 2000 i jak schodzi ten silnik z obrotów z 2000, to jest takie drrn, takie w ogóle nie w rytm tego silnika, tak jakby wtedy właśnie ten tłok musi wpadać w ten rezonans i obija się o ścianki cylindra i jak tam jest nadmierny właśnie luz, no to wtedy właśnie jest takie dzwonienie charakterystyczne. No ale tutaj to nie występuje, to bym wyeliminował, bo tam też go tak gazowałem i niczego takiego nie było, więc tutaj wyeliminuję, no tutaj bym się skupił na tym, albo no nie wiem, zobaczymy, bo jestem już po regulacji tego luzu, zobaczymy, czy to przyniosło pożądany efekt, czy nie, czy dalej jest ten dźwięk i taka praca beznadziejna tego silnika, czy to się ucichło, polepszyło, no to się zaraz okaże. <clears throat> Co jeszcze tutaj powiem? No, przez święta miałem trochę czasu, żeby pogrzebać w internecie i tam parę, no jest naprawdę na amerykańskich stronach, filmikach na YouTubie, przeważnie tam, bo tam mają też te Hyundai'e, I tam jest tylko tam przeważnie w silnikach dwulitrowych, ale to jest bliźniacza konstrukcja 2 litry 1,6, 1,4. To przed bezpośrednim wtryskiem, chociaż z bezpośrednim wtryskiem to też, to tam są tylko te dwa wariatory, ale to też jest podobnie. Też tam się ustawia te luzy zaworowe w ten sposób i właśnie bardzo często albo wyrabiają się tłoki, po prostu się zużywa ten silnik, no nie wiem, on jest z gównolitu czy co, chociaż są na ogłoszeniach te samochody z przebiegami ponad 300 tysięcy, więc no ale znalazłem właśnie tutaj chyba na Elektrodzie, na forum Elektrody, że tam gość miał taki samochód i to od nowości, tylko on miał gaz fabryczny i przy chyba 80 tysiącach zaczęły właśnie, wydała taki dźwięk, tylko on bardziej właśnie jak ten piston slap. To był dźwięk, też ustawiali tam luzy zaworowe w serwisie i tak dalej, ale to nic nie dało. Później całą głowicę mu zrobili, też nic nie dało i dopiero w ogóle zaczęły mu wypadać zapłony, zaczął się zapalać czek. Oczywiście w serwisie stwierdzili, że ten silnik tak ma, on tak chodzi i ta praca jest prawidłowa, bo po prostu no, to, że tak klekocze, to te typy tak mają, tak? Kiedyś u mnie na działce miałem, całe dzieciństwo spędziłem, taka dygresja, spędziłem przeważnie na wsi, to tam zawsze jak coś chodziło, ale nie do końca dobrze, to się mówiło, a ten typ tak ma i dalej chodziło i nieraz chodziło i chodziło i się popsuć nie chciało. No i pewnie w przypadku tych silników też tak jest. No i ale i tak, wracając do tego przypadku, że gość tam właśnie zaczął mu wypadać zapłony, zaczął zapalać się czek, aż silnik zgasł, już nie chciał odpalić i pojechał do serwisu i już wtedy zrobili kapitalny całego dołu i dopiero to ucichło i zaczęło chodzić prawidłowo. On miał jeszcze lubryfikator tam przy gazie, to jest jakiś tam, nie wiem, dotrysk jakiegoś czegoś, jakiejś tam substancji, żeby niby ochronić zawory, a to chyba właśnie też spowodowało, że ten silnik się poddał przy 80 tysiącach. I jeszcze od razu po tym, jak ten silnik zgasł, nie chciał odpalić, to pierwsza rzecz, w ogóle pierwszą rzeczą chyba, co powinno się zrobić, to sprawdzili ciśnienie na cylindrach i no i chyba dwa czy trzy cylindry to chyba miały 6, więc no złom. Ja tutaj też zmierzyłem ciśnienie w cylindrach, bo też no jak się tam naczytałem i tak jak żeście pisali w komentarzach, to mówię może no sprawdzę to ciśnienie, zobaczymy czy tam w jaki to jest stanie. No ale tutaj jest od najlepszy cylinder ma 12, tam trochę ponad 12, a najgorszy ma niecałe 11. No więc tutaj też bym się tego nie czepiał, jak na 150 tysięcy to wydaje mi się, że... A jeszcze jakby tam pewnie dodać jakichś tych specyfików magicznych teraz na odklejenie pierścieni, to pewnie by było lepiej. Ale ja tego nie będę robił, bo nie tam. Tak, rozrząd jest jeszcze w dobrym stanie, bo ten jak tam Blokowałem, żeby mi się ten, bo bałem się, że on może no, wyjść całkowicie i będę musiał tą pokrywę boczną zwalać. To on tam był wysunięty nieznacznie, więc no jest sztywny, nie ma tam luzu żadnego, więc tutaj też rozrządu nie czepiam. No chyba że jeszcze, bo też nikt w komentarzu tego nie napisał, ale gdzieś tam też na jakiejś stronce gdzieś tam mi się obiło uszy, że niektórzy właśnie wymieniają te wariatory, czyli wymieniają rozrząd i niby te wariatory też po jakimś tam przebiegu też wydają jakieś takie dźwięki. No więc jeszcze może by to, jeżeli będzie dalej będzie jakiś taki dźwięk dziwny, jak to złożę, no to jeszcze mógłbym to, ale no rozrząd kosztuje 1000 zł, nie będę tego wymieniał, tego rozrządu, bo jak będzie pukał, to w dupie z nim, niech dalej se puka. Tak, co jeszcze powiem, że akurat mój kolega ma Nissana, tam już nie wiem jakiego, ale akurat też miał ostatnio taki przypadek, że no, oddał do mechanika, żeby sprawdził mu luz zaworowy i sama diagnostyka luzu zaworowego plus wymiana oleju, no zgadnijcie, ile zapłacił. 650 zł, no więc tutaj ustawienie tego luzu to jest moim zdaniem 2000 niewyjęte, więc no uczulam, że jak będziecie kupować ten przesprzęt z tym silnikiem, a one są chyba najpopularniejsze właśnie z tym silnikiem 1.4. Te akurat modele to, no to szczególnie od handlarzy, którzy to targają tam, nie wiem, z Niemiec czy tam skąd i kurczę od razu piszą, że no, pali na dotyk super, super, hiper i w ogóle wszystko powymieniane, a tak naprawdę to nic nie jest powymieniane, bo to jest łańcuch, to oni piszą, że jest rozrząd wymieniony, a ten rozrząd nie jest wymieniony, raczej nie jest, no. Nie wiem, no niektórzy są uczciwi, no ale dużo jest też nieuczciwych i piszą takie coś, a później ktoś kupi, no nie będzie się tam za bardzo wsłuchiwał w pracę silnika, kupi i się zdziwi, że tu nagle trzeba wydać 2000 na głupie ustawienie zaworów, więc no uczulam. No tak to ten silnik w miarę dobrze jeździ, ma kopa i tak dalej, jak na 1.4 to uważam, że jeździ całkiem spoko, tylko beznadziejna jest tutaj skrzynia, bo to jest skrzynia piątka, a nieraz się jedzie, wrzuci się na piątkę i nieraz kurczę się łapie, że ja nie wiem, jadę na piątce czy na trójce i wydaje mi się, że jadę na trójce, a jadę na piątce, nie wiem, skrzynia jest beznadziejna. A silnik, no pomimo tych swoich wad i tego gruchotania i tak dalej, no bo no nie oszukujmy się, większość, naprawdę jest dużo filmików z pracą tego silnika w internecie i większość chodzi beznadziejnie.
Nawet to samo to, że ten mój filmik miał taki odzew, no to widać, że ten bolączki tego silnika i ta praca, no to nie dotyczy tylko tego mojego sprzęta, ale chyba jest no, dosyć pospolitą <clears throat> cechą tych silników. Jeszcze na koniec tego gadania to jeszcze jedna rzecz znalazłem też. Już później chciałem to odszukać, nawet wam wkleić, ale nie mogłem tego znaleźć, bo to już było tyle tych filmików i różnych for i tak dalej, że znalazłem gdzieś, też był taki przypadek, że gość też mu ten silnik zaczął, nie wiem, tam piston slap i tak dalej, no grzechotał i tak dalej, zrobił cały kapitalny remont, no i zadowolony, wszystko cichutko chodziło, a po 20 tysiącach wrócił ten dźwięk też takiego grzechotania i gość machnął ręką, nie wiem, zrobił chyba od tych 20 tysięcy, nie wiem, jeszcze z 30 i dalej ten silnik no chodzi jak chodzi, ale chodzi cały czas, więc wydaje mi się, jak gdybym nie sprzedawał tego samochodu, to pewnie w dupie nawet bym tego nie ruszał, no ale że chcę go niedługo sprzedać, to obawiam się, że przyjadą jacyś, kurczę, znawcy i zaraz będą panie mówić, panie weź pan, bo to się nie nadaje do niczego i no i tyle, i dlatego się za to zabrałem. Dobra, dosyć już tej gadki. Zaraz pokażę wam mniej więcej, a nie wiem, czy powiedziałem, czy nie, bo o tyle jeszcze spoko, bo kupiłem tylko dwie szklanki, znalazłem w internecie, no ale no wiadomo, na tym portalu, wiadomo jakim, chyba jedna szklanka kosztowała 105 zł, kupiłem dwie, no i dwie, które do tych dwóch zaworów wydechowych, które miały ten luz 0,35. Wydawało mi się, że bałem się, że będą za cienkie, a wyszły trochę za grube i ten luz jest tam teraz 0,20, no on może być od 0,22, no myślę, że to już te dwie setki, no to nie wiem, no to chyba jakoś przeboleję ten silnik, mam taką nadzieję, bo już mi się nie chce jeszcze raz tego rozbierać i no nie wiem, no dobra, złożę to i zobaczymy. Pokażę wam, jak to mniej więcej pozamieniałem, bo tyle jeszcze fajnie, że tutaj w tym, a jak w tym dało się tak zamienić, to pewnie w waszych silnikach i też tak pewnie jest, bo luz na wydechu jest za duży, a na ssącym jest za mały. A w związku z tym, że te szklanki są takie same, tylko różnią się grubością, to można pozamieniać z ssących na wydechowe, więc o tyle jest tutaj ten silnik łaskawy, że nie trzeba wymieniać 16, no a 16 razy 105, no to tam, nie wiem, z 1800 zł, to jak 1800 zł miałbym tu wpieprzyć, to bym się już, no nie wiem, czy bym to zrobił, to chyba bym tak, no ale tak jak mówię, no chcę za jakiś czas sprzedać ten samochód, więc No dobra, to już nie gdybajmy o tyle spoko, że tu się dało tak pozamieniać i mam nadzieję, że te stuki to już no nie będzie ten silnik tak grał jak diesel, tylko będzie chodził w miarę cicho i w miarę tak jak przystało na benzynę. Dobra, zaraz pokazuję Wam, jak to pomierzyłem, na co zwrócić uwagę, jak będziecie to chcieli sami zrobić. No i tyle. I za chwilę się widzimy, tylko zmienię kamerę. Więc tak, co potrzebujemy do tej roboty? No warto sobie jakąś taką tabelkę zrobić, można odręcznie, czy tam jakoś, ja sobie to chyba w Paincie tak na szybkości zrobiłem, żeby zapisać sobie te luzy. Druga rzecz to taki magnesik, no jak na takim, jak długopis, coś takiego. On jest bardzo przydatny do wyjmowania tych szklanek. Tak wygląda szklanka. I ona siedzi tak palcami, jest ją ciężko wyjąć, a tak tylko magnesikiem pyk i się wtedy łatwo wyciąga. No wsadzasz to już się... <laughs> Dobra, bo żeby nie było skojarzeń żadnych. No to to jest raz, a dwa, że warto kupić jest taki mikrometr, tak, i pomierzyć sobie te szklanki, chociaż o tyle dobrze, że na tych szklankach jest od dołu napisane, jaki ona ma wymiar i tutaj te wymiary się zgadzały mniej więcej z tym mikrometrem. No tutaj jest na przykład 3,31. 3,31. Tak, zgadza się. 3,31 i 5. No i tyle. A, no i jeszcze dobrze, jak robicie coś w ogóle przy samochodach, to mieć taki marker niezmywalny, to ja sobie zaznaczyłem na łańcuchu i na kole, no znaki sobie porobiłem, żeby później jak to składałem, to żeby złożyć tak samo jak było. Na szczęście udało mi się pozamieniać te szklanki, tak jak już mówiłem. I tak, dokupiłem tylko te dwie. Na ten zawór tutaj, na trzecim cylindrze i na czwartym, ten ostatni, bo tutaj był największy luz 0,35. No ale kupiłem też te szklanki trochę za wysokie. No mają tam, jest chyba 0,20 luz, a powinno być 0,25. No do odpalenia zobaczymy, a to powinno się jeszcze to wymienić. Na co to zwrócić uwagę? Zwróćcie uwagę, żeby koniecznie tutaj te mostki wałków, czyli żebyście dobrze założyli, bo ja w pierwszym razie tak zwróciłem uwagę, że założyłem odwrotnie. Czyli tutaj tam, gdzie jest I, no to wiadomo injection, no to trzeba założyć od strony kolektora ssącego, a exhaust, czyli wydech, od strony kolektora wydechowego. Trzeba tak, jak odkręcacie wałki, no to stopniowo trzeba je odkręcać, wszystkie po trochu, tak? Nie odkręcać po kolei tych mostków, tylko tak stopniowo odkręcać, bo tu będą prężyły zawory, które te wałki dociskają. O czym tu jeszcze warto powiedzieć? Aha, no wiadomo, że trzeba ustawić pierwszy tłok w GMP, czyli w górny martwy punkt. Najlepiej włożyć jakiś śrubokręt, żeby było do góry. No i tutaj muszą się zgrywać znaki, tak? Tu jest taki wcięcie, a tu jest kropeczka. I jest jeszcze znak na dole na kole pasowym, tam też jest znak i na obudowie. No to te trzy znaki powinny się pokrywać i najlepiej jest zrobić sobie znaczki na łańcuchu. Na łańcuchu markerem jakimś i na tych kołach tutaj, żeby później to tak samo złożyć, żeby na pewno było tak samo, jak było wcześniej. Tutaj można niby tą śrubę odkręcić i zablokować napinacz, no ale ja odkręciłem i tam nie dałem rady go zablokować. Nie wiem, tam patrzyłem lusterkiem, ale no nie dałem rady i tutaj między ten ślizg od strony ściany grodziowej, to między ten ślizg, a tutaj taki nadlew z tej obudowy wsadziłem grzechotkę taką małą i akurat gumowa rączka pasowała tak, żeby właśnie zablokować, bo bałem się, że ten napinacz może mi wyjść, no i wtedy będzie lipa. No i tyle, i co tutaj jeszcze powiedzieć, no. No a co do zamienienia tych szklanek, to tak, tutaj był najmniejszy luz na ssących, to wyciągnąłem te i wsadziłem je w pozostałe te dwa zawory na tych, które nie były wymienione na nowe szklanki. I tak samo tutaj jeszcze na tym którymś też powymieniałem z tych, wziąłem i wsadziłem tutaj. No te luzy wyszły tam w granicach normy, oprócz no, tych dwóch, które dokupiłem, bo one są trochę przy wysokiej, tak jak powiedziałem, jest 0,20, powinno być 0,25, czyli powinno być trochę niższe. No. Zobaczę, odpalimy, jak to przyniesie skutek, a podejrzewam, że znając życie, to nie przyniesie i tak będzie trzeba coś tam dalej robić. A jak Jakby było cicho, no to może bym jeszcze wymienił te dwie szklanki albo je podszlifował. No ale to zobaczymy, no. No co, no tutaj chyba nie ma wielkiej filozofii w niczym. Tutaj macie te na wałkach no takie miejsca, że można kluczem, to jest chyba klucz 27, ja nie miałem takiego, to sobie wziąłem takiego małego Francuza i tutaj bez problemu można przytrzymać. No z tym jest jeszcze tylko taka lipa, że tu nie da się nasadowego włożyć, tylko trzeba płaski, no to ja musiałem przez rurkę to wykręcić, bo było tak dopierdzielone, że nie chciało się ruszyć. No i tyle, no i dobra, składam i zaraz się okaże, czy jesteśmy w domu, czy nie. Sam nie wiem, teraz nie puka. Raz puka pieprzony, raz nie puka. No i widzieliście, niestety pukanie dalej jest. No szczerze mówiąc, to dosyć mam już tego samochodu, nie chcę się przy nim grzebać. Jakbym go nie sprzedawał, to jeździłbym dalej, tak, no ale w związku z tym, że chcę go sprzedać, no to muszę coś z nim zrobić. Także no decyzja moja jest taka, że no będę rozbierał dalej ten silnik i na dwóch częściach ten filmik się nie zakończy. Dalej będziemy szukać przyczyny i myślę, że to będzie taka serial się z tego zrobi. I będzie to serial dla potomnych, już jak będą jakieś mieli takie pukanie w tym silniku, a to chyba nie wiem, większość tych silników ma takie pukanie, no to wydaje mi się, że w tym serialu odpowiemy na to pytanie, co to puka i co trzeba zrobić, żeby ten silnik chodził w miarę, no w miarę przyjemnie dla ucha i, no i prawidłowo, tak, no bo to nie, no nie wiem, no dla mnie to pukanie jest nieprawidłowe. Także no widzimy się w następnej części. Nie mam tylko klucza od sondy, bo tam jest ta osłona taka kolektora wydechowego, więc ten klucz od sondy musi być taki dosyć długi, specjalistyczny, że tak powiem. Ja takiego nie mam, więc muszę zamówić i dopiero jak będę miał ten klucz, no to wyrwę tą głowicę i wtedy zobaczymy. No ja bym obstawiał, że to jest właśnie ten sworzeń na tłoku, tak jak ktoś tam w komentarzu, dzięki za ten komentarz napisał i to chyba będzie to. No albo po prostu ten silnik jest zużyty po 150 tysiącach, ale jeżeli tak, no to dla marki Hyundai, no to nie jest to dobra, że tak powiem, dobre świadectwo i no renomy wielkiej ta marka mieć nie będzie. A wydaje mi się, że no tu się wszystkiego spodziewam i że tak powiem, nie wiem, Kia i Hyundai wydawało mi się, że to są rozsądne samochody, ale chyba nie do końca.
Dobra, nie przedłużam. Dzięki za oglądanie, dzięki za wszystkie suby, za komentarze, za lajki. Oczywiście prośba o następne, bo fajnie by było, jak zakładałem ten kanał, no to wiadomo, jak mają tam kanały, które mają tam, nie wiem, ileś set tysięcy subów, no to dla takich kanałów to jest śmieszne, ale dla mnie 100 subów to już będzie coś fajnego. Jakieś tam osiągnięcia, a może dalej z 1000 i może coś tam się z tego kanału rozwinie, fajnie by było. Jeszcze raz dzięki, prośba o kolejne tam jakieś reakcje, prośba o kolejne suby, żebyście nie przegapili dalszych odcinków tego serialu z tym gównianym sprzętem. No i co, widzimy się w następnym filmiku. Myślę, że już będzie szybciej niż ten i no i myślę, że ten serial nie będzie miał 10 odcinków, tylko 3 czy 4. Więc w następnym odcinku już ten silnik będzie rozebrany, będzie sekcja zwłok. Znaczy to nie są zwłoki, no właśnie to nie są zwłoki, bo on chodzi, wszystko tego, no ale no zobaczymy, czy będzie widać, co to puka, czy faktycznie to są te tłoki, czy co innego, czy może ten wariator, chociaż nie, chociaż obstawiam tutaj, no najbardziej się skłaniam ku temu, że to ten sworzeń w tłoku puka, no ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w trzecim odcinku, więc sobie zasubskrybujcie. Ci, co nie zasubskrybowali, a obejrzało to prawie 4000 już ludzi, więc no dużo, dużo nie zasubskrybowało, więc subskrybujcie, bo no mam nadzieję, że w tym serialu już temat, że tak powiem, pukania w samochodzie Hyundai, chociaż tu nie wiem, jak może się zrobi silnik, to zacznie pukać skrzynia albo co innego, nie wiem, maglownica, bo to już naprawdę wszystkiego się można spodziewać w tym dziadostwie, że tak powiem. No bo to jest dziadostwo, 150 tysięcy to sorry, no to żeby silnik pukał po 150 tysiącach, no to hello, no. To jakby to było może jakiś, nie wiem, 1.2 Purtecha z Francuza, czy tam, nie wiem, jakiś 1.0 EcoBoosta z Forda w Mondeo, no to rozumiem, że mogę pukać, no ale takie gówno, żeby pukało dziadostwo? Dobra, już szkoda gadać, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnym odcinku w serialu Stuki w Hyundaiu i30. Dzięki za oglądanie i cześć, do zobaczenia.